O, zapowiada się spokojny dzień. Zobaczmy, jaka tam piękna pogoda jest dzisiaj za oknem. Good morning, sąsiedzi, good morning, good morning, good morning. A to będzie spokojny dzień. Dobrze, że mam jeszcze kupę czasu do godziny dziesiątej. Ach, trzeba sprawdzić, która, która jest godzina, bo tak siedzę, spaceruję, pewnie mam jeszcze dużo czasu. Oh my god, Kacper. Dobra, spóźniłeś się dwie, dwie i pół godziny. Dwie, dwie, ludzie czasami spóźniają się dzień, dwa, rok. Czasami się spóźniają rok, czasami się spóźniają. Ogarnij się, nie, nie zdążysz się ogarnąć. Zdążysz się ogarnąć, zdążysz się ogarnąć. What the fuck? Beyoncé zdąży się przebrać w trzy minuty z jednego stroju na drugi podczas swoich koncertów, a ty się nie zdążysz ogarnąć, nie zdążysz ogarnąć. Oh my god, you guys. Robię to w ekstremalnych warunkach. Au. Ała! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my, oh my, oh my god. Zostało mi jakieś mm, dwie godziny temu pięć minut. Czas się ogarnąć, muszę odzieć swoje panterkowe odzienie, żeby nie uwalić się jak niemowlę podczas jedzenia bobowitka. Not sponsor. Szybka tapeta, szybka tapeta i lecimy, lecimy, nie śpimy, lecimy, nie śpimy. Puder! Nie mam pudru! Aaaa! Dobra, starczy już krzyków na dzisiaj. Girl, nikt mi za to nie zapłaci, okej, okej. A to jest cenny towar, mój głos. Kacper, spokojnie, spokojnie. Przecież cię nie zwolnią. Za dużo? I don't think so. Oh my god, oh my god, oh my god. Girl, ja nie mam czasu! Oh my god, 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 oh my god. Kacper, nie histeryzuj, nie histeryzuj. Oh my god, to jest takie niesprawiedliwe. Ludzie mają czasami po sto tysięcy godzin wolnego czasu, a ja oczywiście jak zawsze na ostatnią chwilę. Przecież to jest, to, to jest niemożliwe, to jest niemo, niemożliwe, żebym ja musiał biegać. Biegam, latam, załatwiam, nic siąść, nic odpocząć. Oczywiście zawsze, zawsze mi się musi dziać najgorsze rzeczy. Nawet ta gąbka, nawet, nawet ta gąbka jest twarda jak e, mój tyłek na tym krześle. Nie ma czasu, nie ma czasu, nie ma czasu. Wszystko jest okej, wszystko jest okej, wszystko jest okej, wszystko jest okej. Nie wyglądasz, nie wyglądasz jak, nie wyglądasz jak duch, nie wyglądasz jak duch.
Szybko, naturalnie brwi trzeba podkreślić. <laughs> Włosy jeszcze. Szybkie kreski dla koloru, żeby było coś kolorowego. Rzęsy, szybko rzęsy, rzęsy. Rzęsy jeszcze. Szybko, naturalnie usta trzeba podkreślić. Girl! Girl! Kto dzwoni? O, Mariola z pracy. Tak, tak, wiem, wiem. Spóźniłem się dwie godziny. Mhm. Nie pytał, czyli mam jeszcze szansę. Jezu, dziewczyno, naprawdę uwierz mi, że to jest przesada, co mi się dzisiaj wydarzyło. Tak, to, to, to i to, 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 bla, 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 bla. Wszyscy wiedzą, co się stało, bo obejrzeli wcześniej film. Au, bitch! Nie! Nie jestem jakimś histerykiem czy coś. Mm-mm, mm-mm, no way! How dare you! Okej, girl, załatwię to w domu. E, wszystko te papiery wypiszę w pracy. I będzie gites. Gites majonez, nie? Gituwa? Kto zajął moje miejsce? This bitch is dead. Mhm, mhm. Okej, bye girl. <gasps> Look at me! Wyglądam jak jakiś clown. Dobra, szybkie śniadanie, szybkie śniadanie. Dwa ostatnie kawałki chleba. Chociaż to mi dzisiaj wyszło. Szybko do sera. Jak to się, jak to... Działa, działa, dobra. Teraz spokojnie czekamy. Chwila, nie mam czasu na czekanie! Halo, szybciej, szybciej, halo, halo, do you hear me? Dlaczego mój toster śmierdzi jak kocie odchody? Szybko coś do tostów, na pewno coś... Nie zrobiłem wczoraj zakupów! Okej, okej. Okej, girl, to jest okej, okej. Trzeba trzymać sylwetkę, girl, yes, yes. Powinienem po prostu trzymać sylwetkę, dlatego dobrze, że nic nie ma. Dobrze, że nic nie ma. Zjem sobie po prostu e, tosta z powietrzem, moją ulubioną przyprawą. Może dodam trochę cyjanku. <laughs> Czuję się naprawdę jak w słabej jakości horrorze. Girl, nawet sosu nie ma! Oh my god! Nie zdążyłem do pracy. Popracujmy trochę w domu, tak. Dlaczego nie mogę otworzyć? I mean, girl, jak to się otwiera? Super, super, super ekstra. Co jeszcze dzisiaj? Może niech spadnie na mnie jakiś gołąb. Au! Udało się. Wystarczy teraz wpisać hasło. Wpisać hasło. Wpisać hasło. Oh my god, this is a, this is a joke? This is a joke? Dobra, pomyślmy, Kasper. A coś mi się kojarzy. Hasło, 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 hasło. Data urodzenia mojego chomika.
Okej, błędne, super. Spokojnie. Moja data urodzenia. Okej, znowu błędne, nie panikuję. Wcale! Udało się. Mam odblokowany komputer. <laughs> Masz za swoje, świecie. <laughs> dwa procent baterii! dwa procent! Uff, za piętnaście minut mam być na mieście, a nawet pogoda jest przeciwko mnie. To jest przesada. To jest żart. Gdzieś to jest ukryta kamera. Hmm? Czy to jest... Czy to jest nagrywane? I mean, what's going on? Ja i deszcz nie lubimy się ze sobą. Ja i deszcz nie lubimy się ze sobą. Moje włosy nie przeżyją kolejnej burzy. O, super, mam już dziesięć minut, żeby dotrzeć do miasta. A tramwaje jadę trzydzieści. Idziemy. No. No, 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 no. Gdzie są klucze? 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 Gdzie są... Gdzie są klucze? Gdzie są klucze? To jest jakiś żart. I'm over. Idę z powrotem do łóżka. Goodbye. Hejka wszystkim, mam nadzieję, że film wam się podobał. What's going on? Co jeszcze? Słuchajcie, to było mini wyobrażenie mojej postaci. Jestem straszną panikarą, która nie radzi sobie z normalnymi życiem, normalnym funkcjonowaniem. Zwał jak zwał. I to było takie wyobrażenie tego, wyolbrzymienie tego. Czekaj. Znowu pewnie wstawisz mojego beka, prawda?
Mhm.
Zapraszam was bardzo serdecznie na moje social media, jeśli spodobał wam się film i chcielibyście mnie wesprzeć. Na mojego Instagrama mudormood, na TikToka mudormood oraz oczywiście naszą grupę na Facebooku Shady Horses, gdzie razem z Szymonem e, sobie z wami tam rozmawiamy. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zostawcie suba. I co? I to by było na tyle. Widzimy się w następnym. Bye!